Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną KASJUSZ, cześć.
Cześć.
Kolejna jakaś tam szpileczka malutka wbita w Fame MMA. Arab u was. Wczoraj BOXDEL nie dużo chciał o tym mówić, bo nie wiedział, chyba jeszcze nie skonsultował tego ze wszystkimi włodarzami. Jak skomentujesz to, że Arab u was walczy?
No tam nie dostaje walk. Coraz więcej zawodników narzeka, że nie dostaje walk. Podpisują te kontrakty na siłę, tak żeby wszystkich poblokować, a potem ich straszą. No to wiesz, no Arab też jakby na niego teraz planów nie mieli. Zakończył mu się kontrakt, więc co oni pierdolą, że ma kontrakt, przecież rozmawiałem teraz z Arabem akurat przed chwilą. No to mówi, że skończył mu się, no i chce walczyć po prostu, nie? No i teraz ma w końcu sportowe wyzwanie takie naprawdę mega, no bo wszystkich w MMA składał, nie było dla niego zawodnika, a teraz ma naprawdę fajne wyzwanie.
A jak skomentujesz to, że BOXDEL był zaskoczony i twierdził, że jeszcze ma chyba aktywną umowę?
No BOXDEL zawsze udaje zaskoczonego, bo udaje, że niby taką ma relację z zawodnikiem <laughs> i ile on to opowiadał, że z każdym ma dobrą relację, tak jak tu o Arabie opowiadał, a no Arab mówi, że no, tak naprawdę <laughs> wiesz, ich kontakt to przy gali może, to tyle, nie? Więc no BOXDEL po prostu ma dużo kompleksów i pierdoli, dowartościowuje się takimi pierdołami.
A ty masz satysfakcję, że jednak gdzieś tam ta szpileczka wbita?
Ja mam satysfakcję, że gala jest zajebista, ludzie się interesują, mówią, że fajne zestawienia robimy i tak jak powiedziałem, pierwsza podcinali nam skrzydła, a i tak daliśmy radę, a tak jak zapowiadałem, coraz to będą lepsze i uważam, że ta jest dużo, dużo ciekawsza. Mamy różną publikę dla ludzi, więc jest fajnie.
A w jakiej formule będzie się bił Arab?
W MMA.
Czy to nie jest jakieś tam iście na skróty, czy tam chcecie zmienić tę formułę, żeby się mogli bić na przykład w parterze, tylko to jest normalnie MMA, normalnie ma kontrakt z wami i nie ma żadnych przeciwwskazań.
Nie, nie ma. Jest normalnie z nami podpisany, więc no zaraz konferencja, lecimy.
Okej, wy lubicie z Boxdelem sobie gdzieś tam dogryzać w social mediach i on niedawno powiedział, że prosiłeś go, żeby wrócić do Fame'u. Ty to zdementowałeś, jakbyś mógł jeszcze raz to powiedzieć, bo pewnie nie wszyscy widzieli.
Znaczy, no to wiesz, no BOXDEL ma kompleks Don KASJO, no i pierdoli, no tęskni, no skoro od razu po gali <laughs> mówi o mnie, no to naprawdę, no to mocno tęskni, no. Nawet wczoraj do mnie dzwonił, ale no to nie wiem, on ma naprawdę jakieś kurwa odchyły, nie?
Ale odebrałeś?
Tak, odebrałem, porozmawiałem, coś tam pierdolił jakieś głupoty, no. Zaprosiłem go na konferencję, bo on mówi, na żywo, na żywo musimy pogadać. Ja mówię, no to kurwa wbijaj, zapraszam na konferencję, pogadam.
Takimi ruchami chcecie pokazać, że każdy zawodnik, który walczy w Fame'ie, możecie go wyciągnąć?
No płacimy na pewno dobrze, możliwe, że lepiej od Fejmu. Czy nam zależy, żeby pokazać? Nie, my możemy się dogadać, możemy też im wypożyczać zawodników. Oni nam, my nie szukamy jakby konfliktów, no my skupiamy się na projekcie, na tym, żeby ta gala szła do przodu, a nie żeby tam sobie podcinać skrzydła.
Soroko, druga szansa.
Tak, dostał Adam drugą szansę. Byłem u niego teraz w Niemczech. No, widzę duże zmiany u niego. Fajnie, że poznał tą Swietłanę, bo no, dużo mu pomaga teraz, jak zauważyłem, bo spędziłem z nim prawie 2 dni. Oby tylko wytrzymał do gali, oby nie zboczył właśnie po te gówna, które go niszczyły, czyli narkotyki, alkohol. I mam nadzieję, że będzie dobrze.
Czy ty ręki nie dasz sobie uciąć za Soroko? Mimo wszystko.
No ja bym sobie za nikogo nie dał ręki uciąć, bo tak jestem, no. Nie wiem, nawet za brata, za przyjaciela nie dam sobie ręki, bo nie wiem, co komu odwali, no. I tyle.
Okej, dzięki wielkie.